Siema ludziska, z tej strony Kamil, a to drugi odcinek z gry Battlefield Bad Company 2. I mamy zimną wojnę prowadzoną między Amerykanami a Rosjanami. Dzisiaj będzie to bardziej walka na lodowcu. Jak widzicie, Ruscy. Już po rusku. Oj.
Oto więc byliśmy. Parszywa kompania. Znaleźliśmy się w rosyjskiej strefie, żeby pomóc amerykańskiej operacji wywiadowczej. Prosta misja wsparcia, tak nam powiedzieli. Ale w życiu nic nie jest proste. Prawda?
Haggard, nie mogę uwierzyć, że prowadzisz nas przez kolejne pole minowe.
Ależ z was tępaki. Ej, formują się tam na dole. Marlowe, ile mamy czasu?
5 do przekazania.
Nie ma sprawy. Będziemy tam za 3.
No to idziemy.
Na GPS-ie ani śladu naszego klienta. Czy on na pewno tam jest, sierżancie?
Ta, o ile dowództwo nie wcisnęło nam jakichś starych danych.
Na ile to możliwe?
Nieważne. Już prawie jesteśmy. Szykować się. Ja pierdolę. To była jakaś kurwa magia. Uratowałeś mi dupę.
Nie zginiesz podczas mojej ostatniej misji. Marlowe, idziesz na szpicy. Nasz klient będzie tam sam, jak się nie pospieszymy. Jazda.
Wcześniej czy później będziemy musieli się zmierzyć z nimi.
Wcześniej. No to wcześniej.
<laughs> To wcześniej.
Teraz.
Mi trochę nie podoba mi się ta broń.
Chwila, chwila. Patrol. Na mój znak. Walimy na jeden.
Да, паршиво выглядит.
3, 2, 1.
Нужно, чтобы кто-нибудь осмотрел его, что ли. Такой ногой он долго не протянет. Надо бы эвакуировать его отсюда.
Dziewczyna, zdejmij.
Cele wyeliminowane.
Uuu.
Nasz klient powinien spotkać teraz
Dobra, naładowaliśmy sobie trochę. Dobra, mamy ciekawą broń. Lodowiec normalnie.
O cholera, to nasz agent.
O, o. Co jest? Nasz człowiek.
Na celowniku.
Zostawcie go.
Archanioł, tu Bravo 2, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Przyjąłem, Bravo 2.
Nie, nie, o cholera.
Ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie.
Archanioł, cel jest w ruchu.
Dowódca Bravo 2, wstrzymać ogień, wstrzymać ogień.
Miałem go! Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Trochę kurwa przyhamuj. Twój czas jeszcze nadejdzie.
<laughs>
Archanioł, cel zniknął. Pojazd nadal w zasięgu wzroku.
Bravo 2, miasteczko jest nieprzyjazne, zabezpieczcie pojazd.
Tak jest, przyjąłem, Archanioł. Bez odbioru. Słyszeliście.
Ajajaj.
Dobra, sami to kurwa odkręcimy.
Nie musielibyśmy, gdybyśmy go wtedy rozwalili. Ruszać się.
Dobra, Bravo 2, macie pozwolenie na otwarcie ognia. Przebijcie się do pojazdu celu.
Już zginąłem. No to...
Bravo 2,
<laughs> Dobra, to była trochę lekka przeginka. Nie od samego początku.
macie pozwolenie na otwarcie ognia.
No.
Przebijcie się do pojazdu celu. Bravo 2, wróg zbliża się flary. Spodziewajcie się posiłku.
Oj, oj, oj. Dobra, pojazd zniszczony.
Są serie, ale są dobre serie. Wow! Fucking shit! Ło! Na ślepo go zdjąłem. I kolejny! Kolejny! Kurczę! Gin! Zginął, dobra.
Kurwa, ilu ich tam jeszcze siedzi?
Pojęcia nie mam, poszli od rana.
Kurczę, gdzie ja mam iść? Tak. Gin, gin! Traf w niego!
Gdzie on jest? Ja się wracam. Wow. Dobrze, gin.
Dobra robota, żołnierzu!
Jeszcze?
Ciao!
Sierżancie, mam wezwać wsparcie lotnicze?
Sam to zrobię! Archanioł, tu Brawo 2. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie. Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i CKM-u. Pozycja 1, 9, 6, 4, 4, Alfa.
Bravo 2, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia 1 minuta. Trzymajcie się.
To będzie kurewsko długa minuta!
Przyjąłem, Archanioł. Trzymamy się. Bronimy się, aż przylecą samoloty.
Niby ty, on śpiewał ironią?
Dobra, musimy się tu trochę pobronić.
Kiedy będzie to cholerne wsparcie?
Jeszcze trochę trzymać głowy nisko i strzału.
Nie da się tu na dół.
Przyjąłem, sierżancie, ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować.
To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
W porządku, Bravo 2, wsparcie dostępne. Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam.
Czy to żart? Nie! Tak być nie może. A, dobra, jesteś.
Sierżancie, mam Wsparcie lotnicze!
Sam to zrobię!
Tak to mi pasuje.
Archanioł, tu Bravo 2. Proszę o wsparcie lotnicze w naszym kwadracie.
Wow!
Jesteśmy pod ogniem pojazdu pancernego i CKM-u. Pozycja 1, 9, 6, 4, 4, Alfa.
Brawo 2, wsparcie w drodze. Mamy jednostki blisko waszej strefy. Przewidywany czas przybycia 1 minuta. Trzymajcie się.
To będzie królestwo minuta!
Dobra, ja się stąd wycofuję.
Bronimy się, aż przylecą samoloty.
Niby czym? Kąśliwą ironią? Dalej, kryć się! Kurwa! To kiedy będzie to cholerne wsparcie?
Jeszcze trochę trzymać głowy nisko i schodzić im z linii strzału.
Nie.
Przyjąłem, sierżancie. Ale za pół minuty nie będzie się już gdzie chować.
To wykopiesz sobie dziurę w ziemi.
W porządku, Brawo 2, wsparcie dostępne. Musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd. Powtarzam, musicie ręcznie namierzyć wrogi pojazd.
Marlow, weź lornetkę i namierz.
Tu 061, odległość 4 km, trzymajcie się, rozpoczynamy nalot.
Robota, Marlow! Obserwuj niebo!
Cele potwierdzone, przygotować się na uderzenie. 3, 2,
Wszyscy na ziemię!
Będzie po tym ślad.
<laughs> No, będzie, będzie. Gdzie moi koledzy? Tak tu się pokampili.
Trafienie potwierdzone. Wesołych świąt, Brawo 2.
To było naprawdę piękne! Dziękujemy!
Na wesoły świat.
Naprzód! Pojazd, którego szukamy, musi gdzieś tam być.
KM za tym budynku! Dobra, to chyba kontratak.
Mieszony wróg po lewej, czterech żołnierzy.
Tak!
Oj, ścinka mała.
Trafiłeś to!
Nie dam teraz zginąć sobie.
Wow. Nie chowaj się! No!
Rozwalcie ten sprzęt!
Nie!
Marlow jest ranny.
Ojej, <laughs> mamy trochę mało Musimy przeżyć, musimy przeżyć. Dobra, już nie mają. Nie mają nic. No to jedziemy! Ja się napiję.
Nie, to diesel!
<laughs> Nie, to Co?
Po prostu browar. Nie, to diesel! Po prostu browar.
O kurwa!
Co jest? Marlow! Pilnuj naszej szóstej! Zdejmij cele, zanim się
Brawo 2! Mamy pojazd! Z lewej stacji oddajemy ostrzał z broni małokalibrowej! Przystępujemy do ataku!
Boom!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
Wow! Tych nie mogę zdjąć. Dobra, <laughs> sami się zdjęli.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Nie mogę utrzymać się na drodze! Jasna cholera!
A, zbliżają się!
Dobra, zdjęty.
Hagar, uważaj! Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
Wow! Drifty normalnie, droga jest gdzie indziej. Drzewo!
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
No nie! Oj, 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 oj. Zdejmują nas strasznie.
To jest! Szybciej się nie da!
Nie, to diesel!
Się Hagar, po prostu prowadź.
Szybciej się nie da? Nie! To diesel! To diesel, kurczę.
O kurwa!
Co jest?
Nie! Marlow! Pilnuj naszej szóstej i zdejmij cele, zanim się zbliżą.
Brawo 2! Mamy pojazd! Z lewej stacji oddajemy ostrzał z broni małokalibrowej! Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście dostarczyli pojazd.
O kurwa! Granatnik!
Marlow, zdejmij cel!
Boom!
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Nie mogę utrzymać się na drodze!
Jasna cholera!
Boom!
Hagar, uważaj! Jasna cholera, nic nie widzę.
Jazda!
Jazda, jazda, jazda! Normalnie disco polo.
Znów się zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
Hagar! Jedź tym cholernym słowem z drogi!
Zrobi się, panie sierżancie!
Marlow, użyj granatnika!
Załatw ich, zanim się zbliżą!
Nie!
Blisko!
Nie! Wyleciałem! Jezu! Nie! Tak nie... Ojej! I od nowa.
To jest!
Nie, to diesel!
Co jest? Już nas biją.
O kurwa!
BUM! Będę profesjonalistą, będę wszystkich zdejmować na raz. Bum!
Brawo 2! Mamy pojazd!
Aj.
Z lewej strony dostajemy ostrzał z broni małowybuchowej! Przystępujemy do ataku!
Trójka, najważniejsze, żebyście zostawili pojazd.
Bum! Trafiłem w nich, ale nie zadałem takich dużych obrażeń. Dobra.
Cholera, ale na tej drodze ruch!
Bum!
Nie mogę utrzymać się na drodze.
A, zbliżają się!
Hagar, uważaj! Jasna cholera, nic nie widzi.
Jazda!
Teraz się nie dam.
Zaczyna! Nadjeżdżają wodniki!
A tak w ogóle to co jest w tej przeklętej ciężarówce?
Gazu!
Jasna cholera, doganiają nas!
Hagar! Jedź tym cholernym złomem z drogi!
Zrobi się, panie sierżancie!
Jej!
Marlow, użyj granatnika!
Załatw ich, zanim się zbliżą!
Dobra.
Są już blisko!
Uciekniemy? Uciekniemy?
O kurwa!
Jazda, cholera!
Utknęliśmy, dalej rusz się!
O kurwa, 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 kurwa!
Co?
Ej, Dupcu, jak jeszcze?
Brawo 2, uważajcie. Zbliża się i wroga.
I to słyszałem, Archanioł, to wroga!
O, o.
Hagar! Powiedz do tego cholernego tunelu!
Strzela! Uwaga!
Szybciej! Tempo! Tempo, tempo!
Nie no, kurwa, czas!
Weźcie się też w głowie!
I co, i co, i co, i żyjemy! Jej! Udało nam się. Wszystko się pali oprócz naszego samochodu. Coś strzykło. O! Moje stare kości.
Cholera. Wszyscy cali? Ax? Tak. Sweetwater.
O! Bardzo ciekawe.
To atrapa, co znaleźliście.
Atrapa, ser?
Imitacja. To była próba na sucho.
Próba czego, ser?
Pracują nad jakąś bronią. To, co wiemy, wystraszyło nas jak jasna cholera. To, czego nie wiemy, przeraża nas dużo bardziej. Potrzebujemy informacji. I to na wczoraj. To będzie wasze... Hmm? Tak. Dobra. Słuchajcie, muszę się tym zająć. Mam 9 oddziałów siedzących w gównie głęboko po samą szyję. Więc od tej pory pracujecie dla nas. Musicie być nie tylko najlepsi, ale niekonwencjonalni i niebezpieczni. Jeśli się dobrze sprawicie, wszyscy będziecie mogli wrócić do domu.
Ser, co pan ma na myśli, mówiąc do domu? Do domu w sensie do domu?
Tak. Dacie radę?
Damy radę, sir.
<laughs> Tak, damy radę.
Wracając do tego obiektu.
<laughs>
Mamy w Boliwii człowieka, to specjalista. Nazywa się Aguirre. Dacie mu to. A, no i witam w Wydziale Operacji Specjalnych.
No my też cię witamy.
Co tu się stało?
Wygląda, że o emeryturze mogę zapomnieć. To się stało. Znowu.
Wydział Operacji Specjalnych! To jest kurwa to!
<laughs>
Boliwia.
Cezary Pazura dobrze podkłada dźwięki. No to żegnam się na dzisiaj. Kolejna misja skończyła się. Cześć, cześć!